Zobaczcie, co się dzieje za drzwiami SmartyKids. Czeka na Was fascynujący świat nauki i zabawy. U nas dzieci uczą się w sposób, który naprawdę im odpowiada. Przez zabawę, ruch i aktywne odkrywanie. Wykorzystujemy nietypowe metody, liczenie na sorobanie, ćwiczenia pamięci i kreatywne gry. Każda minuta zajęć wspiera rozwój umysłowy i emocjonalny dziecka. Pomagamy dzieciom uwierzyć w siebie. Każde małe osiągnięcie buduje ich pewność i chęć do dalszej nauki. Stymulujemy obie półkule mózgowe jednocześnie. To pozwala tworzyć nowe połączenia nerwowe i poprawia koncentrację, pamięć i logiczne myślenie. Wykorzystujemy ćwiczenia ruchowe, które wspierają pracę mózgu i ciała, pomagają dzieciom lepiej przyswajać wiedzę, skupić się i rozwijać koordynację. U nas każde dziecko rozumie materiał. Dostosowujemy tempo i sposób nauki indywidualnie. Rodzice też są częścią naszej misji. Tworzymy dla nich specjalną grupę i przesyłamy wideo z instrukcjami, jak wspólnie pracować w domu. Zapraszamy do SmartyKids, miejsca, gdzie dzieci są najważniejsze. Zapisz się na darmową lekcję próbną już dziś.